Witam ponownie, moje szanowne audytorium. Dzisiaj przygotowałam dla Was bombę kaloryczną pełną witamin i minerałów. Więc możecie na chwilę opuścić dietę cud, która polega na tym, że jem co chcę, a jak schudnę, to będzie cud. Skoro każdy człowiek w moim mniemaniu powinien dążyć do rozwoju i starania się być lepszym i szczęśliwszym, to ja, wspierając moje przekonanie, troszkę Wam w tym pomogę. Dzisiaj powiem Wam, jak odnieść miażdżący sukces, podbić świat i serca chłopaków i jak nigdy więcej nie musieć użalać się nad sobą i nad swoim smutnym losem. Zapraszam do czarodziejskiej kliniki, gdzie zamienię Was w wilka z Wall Street. Poczucie war- własnej wartości jest czymś bardzo enigmatycznym i zawiłym. Każdy słyszał, nikt nie wie, o co chodzi. Więc niczym detektyw Columbo rozwikłamy dzisiaj wspólnie zagadkę wysokiego poczucia własnej wartości. A właściwie powinnam powiedzieć normalnego lub uregulowanego poczucia własnej wartości, bo takie właśnie ono powinno być. Człowiek z uregulowanym poczuciem własnej wartości przede wszystkim zna siebie. On wie, że to umiem, a tego nie umiem, do tego się nadaję, a do tamtego nie. Że mam rozstępy na dupie, ale za to mam ładne oczy i usta. Czyli uznaje swoje wady i zalety, które nie determinują jego postrzegania siebie w sposób skrajny. Najważniejsze chyba z tego wszystkiego jest to, że poczucie własnej wartości powinno się opierać na zasobach wewnętrznych, a nie zewnętrznych. Powinno się opierać na nas samych, a nie na tym, jaki zegarek nosimy, czy jakim samochodem jeździmy. Człowiek, który kocha siebie i ma wysokie poczucie własnej wartości, może jeździć Bentleyem, może jeździć Kombajnem, może jeździć Multiplą lub Dacią Logan i nie wpłynie to w ogóle na to, jak on się czuje ze sobą. On nie szuka aprobaty na zewnątrz, tylko wewnątrz siebie. Jeśli szukamy aprobaty na zewnątrz, to zawsze będziemy zależni od tego, jak wiatr zawieje. Trzeba się starać oddzielać siebie od właśnie tej aprobaty i szukać jej w sobie. Dlatego tak ważne jest pracowanie nad sobą i zdobywanie tych właśnie zasobów wewnętrznych. Jeśli ktoś mi da rybę, to zasób wewnę- zewnętrzny. A jeśli ja się nauczę łowić ryby, to zasób wewnętrzny. Czyli jeśli ja znajdę się w środku niczego, to ja sobie poradzę, mając zasób wewnętrzny, a jeśli mam tylko zasób zewnętrzny, no to mogę być troszkę w czarnej dziurze. Majątek od rodziny to zasób zewnętrzny, a praca własna i dążenie do wszystkiego samemu to zasób wewnętrzny. Wszystko, co sami zdobywamy swoją ciężką pracą, jest naszym zasobem wewnętrznym i to jest najważniejsze w naszym życiu.
Jedyne, co będziemy zawsze mieć, to siebie samego. Pieniądze można stracić, dzieci się mogą obrazić i wyprowadzić, mąż się może zakochać w sekretarce, a przyjaciele mogą się zmienić. Jeśli opieramy poczucie własnej wartości na tych rzeczach, to nigdy go mieć nie będziemy. My jesteśmy jedynym, na co mamy wpływ w naszym życiu. I teraz, jak zbudować poczucie własnej wartości od zera do bohatera jak Herkules? A propos właśnie w tej mojej ulubionej bajce Disneya jest to bardzo ładnie pokazane. Czyli gościu był Bogiem, miał wszystko zagwarantowane z racji urodzenia, bo stary wiadomo kim był. Krzysztof Jarzyna ze Szczecina, szef wszystkich szefów. I pewnie, gdyby Herkules nie został postawiony przed zadaniem zbudowania siebie od nowa, to chodziłby na imprezy z innymi bogami i za hajs matki balował, kupował kokainę i nie miałby motywacji do życia, bo wszystko miałby podane na talerzu. Na szczęście życie, a raczej zazdrosny wujaszek Hades, dał mu propozycję nie do odrzucenia. Herkules musiał teraz zapieprzać od rana do nocy, żeby móc wrócić do domu. I dzięki temu udało mu się osiągnąć wszystko i nawet poznać skromną i wredną niewiastę, dzięki której zrozumiał, że splendor i blichtr nijak się mają wartością do miłości. Więc podsumowując, musimy właśnie zachować się tak jak Herkules i wspinać się po drabinie od zera do bohatera. Fajnie by było, gdyby wszyscy rodzice byli mądrzy i mieli wspaniałe doświadczenia i wychowali nas na ludzi, którzy są pewni siebie, ale niestety większość rodziców taka nie jest, bo sami mieli swoich rodziców i tak się to ciągnie z pokolenia na pokolenie jak guma do żucia. Więc naszym zadaniem jest teraz zbudować siebie od podstaw. Pierwsza rzecz, która pomoże nam zasiać ziarna poczucia własnej wartości, to pokonywanie siebie. Niestety w dzisiejszych czasach ludzie są wciągani w tryb życia, w którym nie muszą się zmagać z żadnymi problemami i jedynym ich zmartwieniem jest to, jaki serial na Netflixie obejrzeć wieczorem i jakim smakiem lodów się przy tym zapchać. Mamy telefony, mamy internet, mamy gry komputerowe, mamy pornografię i dzięki temu mamy iluzję, że coś robimy, kiedy tak naprawdę nie robimy nic. Zamiast coś osiągnąć w realnym życiu, co jest trudne, coraz częściej wybieramy aktywności, które tylko oszukują nasze receptory mózgowe, a my stoimy w miejscu tak, jak staliśmy. Nasz mózg myśli, że my coś robimy w realnym życiu, bo mózg nie odróżnia fikcji od rzeczywistości i jeśli odpalą się takie same emocje, to dla mózgu efekt jest taki sam. Myśli, że uprawiamy seks z pięćdziesięcioma kobietami dziennie, że wygraliśmy wojnę, że zbudowaliśmy miasto, że gramy w piłkę nożną i tak dalej. Kiedy tak naprawdę nie jesteśmy w stanie zrobić najprostszych rzeczy, a dla naszego mózgu jesteśmy bohaterem wojennym. Człowiek, żeby się rozwijać, potrzebuje problemów, wyzna- wyzwań i potrzebuje się z nimi mierzyć i pokonywać siebie i coś osiągać, a nie siedzieć w strefie komfortu i porastać mchem i grzybem. Więc trzeba się nauczyć stawiać przed sobą zadania i je realizować. Za każdym razem, kiedy pokonamy siebie, czujemy się troszkę lepiej ze sobą i kochamy siebie bardziej.
A kiedy kochamy siebie, to też szanujemy siebie i nie będziemy pozwalać na różne sytuacje, szczególnie w relacjach z innymi ludźmi. To też pozwala nam zbudować siłę, która nam się przyda w sytuacjach kryzysowych i poczucie, że poradzimy sobie w każdej sytuacji. To także pozwala nam być niezależnym i tym samym być mniej podatnym na manipulacje oraz nie być aż tak bardzo zależnym od różnych instytucji i innych ludzi. Powinniśmy pracować nad swoimi zasobami albo przynajmniej nad niektórymi z nich. O zasobach zrobimy kolejny osobny odcinek, bo to za długi temat, żeby go tutaj upchnąć. Wracając do tematu. Człowiek, który kocha siebie, co ja uznaję za synonim zdrowego poczucia własnej wartości, więc będziemy te dwa określenia stosować wymiennie, on nie popełnia błędów. Taki ktoś będzie budował wszystkie relacje na swoich zasadach. Nie będzie się wyginał jak struna od gitary, żeby zadowolić innych kosztem siebie. A już samo to jest bardzo ważne w tworzeniu udanych relacji z innymi. Szacunek do siebie, co się równa miłości do siebie, pozwala nam zachowywać się mądrze i nie popełniać błędów. Żeby być szczęśliwą osobą, to trzeba mieć wysokie poczucie własnej wartości. Koniec i kropka. To się będzie odbijać w każdej sferze twojego życia. Jeśli zamiast pracować nad sobą będziemy próbowali uzyskać walidację z zewnątrz, to tak jakbyśmy próbowali po ciemku znaleźć igłę w stogu siana. Co robić w praktyce, żeby stać się bardziej pewnym siebie i jak na tym pra- nad tym pracować? Wymienię teraz kilka punktów, które można już wprowadzać w życie od dzisiaj, a które bardzo zaowocują w przyszłości. Pierwszy, numer jeden. Trzeba się nauczyć stawiać granice innym i mówić nie. Będę to powtarzać w kółko, aż do pożygu, ale to dla waszego dobra. Numer dwa. Trzeba się nauczyć nie pytać nikogo o zdanie i polegać na własnych wyborach. To jest bardzo trudne na początku, ale można i warto zaczynać od małych rzeczy. Na przykład w co chce się ubrać. Nie pytamy się nikogo o zdanie, ani o to, co sądzą o naszych wyborach. W taki sposób uczymy naszą głowę, że moje zdanie jest ważne i uczymy się podejmować decyzje sami. Numer trzy. Przestajemy się w kółko tłumaczyć wszystkim i każdemu. Decydujemy, że teraz ja pracuję nad sobą, podejmuję decyzje, które są najlepsze, jakie mogę w tej chwili podjąć i jeśli ktoś się z nami nie zgadza, to przestajemy się tłumaczyć. Szanujemy swoją decyzję i nie zmieniamy jej pod wpływem innych ludzi. Numer cztery. Trzeba przestać być wycieraczką do butów dla innych i nie zgadzać się na warunki, które ktoś nam proponuje, a nam nie odpowiadają, nawet jeśli miałoby to oznaczać utratę relacji. Nikt i nic nie jest ważniejsze niż my sami i nie warto jest poświęcać siebie, swojego zdrowia i szczęścia oraz energii dla kogoś innego. Żadna relacja nie jest ważniejsza od nas samych, a jeśli w relacjach musimy tracić siebie, to tym bardziej nie jest to warte zachodu. Numer pięć. Trzeba rozwijać swoje zasoby. I tak jak mówiłam, będzie i o tym w kolejnym osobnym odcinku.
Numer sześć. Trzeba robić tylko to, co się chce, a nie to, czego wymagają od nas inni i trzeba dokładnie wiedzieć, kiedy ja czegoś chcę, a kiedy próbuję spełnić oczekiwania społeczeństwa i prezydenta. Numer siedem. Trzeba się przestać przejmować tym, co inni myślą o nas. To jest również kluczowa umiejętność, która podniesie nasze poczucie własnej wartości do góry. Robiąc cokolwiek, powinniśmy się pytać tylko i wyłącznie jednej osoby o to, czy jest to ok. Siebie samego. Jeśli przejmujemy się, co inni pomyślą o mnie, to ominie nas wiele szczęścia w życiu i zawsze będziemy się starali zaspokoić wymagania i oczekiwania innych. To nie ma żadnego znaczenia dla nas, co inni myślą, bo koniec końców to nasze życie i dopóki świadomie nie krzywdzimy innych lub nie wyrządzamy szkody, to żadne zdanie Marioli nie powinno nas interesować. Numer osiem. Trzeba pamiętać w każdej chwili, że to ja jestem odpowiedzialny za swoje życie. Od, od razu poziom szczęścia się troszkę zwiększy, jeśli na początek to zrozumieć. I z tą myślą kierować uwagę na wszystkie sprawy, które ja mogę zmienić i zmieniać je. A jeśli czegoś nie mogę zmienić, to muszę to zaakceptować. A jeśli nie mogę ani zmienić, ani zaakceptować, to muszę się ewakuować z sytuacji. Numer dziewięć. Trzeba przestać narzekać. Trzeba sobie obiecać, że od dzisiaj przestaję narzekać na cokolwiek. Im więcej narzekamy, tym bardziej się kisimy w tym kwaśnym sosie i tym więcej powodów do narzekania będziemy mieć. Narzekanie bardzo obniża nas, nasz nastrój i nic dobrego nie przynosi. I numer dziesięć. Na koniec zrozumieć, że mamy w życiu trzy opcje. Opcja numer jeden. Stać w miejscu i doświadczać ciągle tego samego, co, po, co powoduje poczucie komfortu, bo jak to mówią, chujowo, ale stabilnie. Numer dwa. Cofać się do tyłu i pod wpływem różnych wydarzeń e, poddać się i zacząć jak rak chodzić w tył. I trzy. Najbardziej polecana przeze mnie ścieżka, iść do przodu ciągle i niezmiennie. Ta opcja sprawi, że będziemy stawać się coraz szczęśliwsi i coraz bardziej spełnieni. Praca nad sobą na początku jest trudna, ale jak tylko zobaczymy pierwsze efekty, to nigdy nie będziemy chcieli przestawać. To się stanie naszą pasją i naszą motywacją i będzie to dla nas normalny styl życia. Słuchajcie, mamy jedno życie tu i teraz. Pomijam kwestię reinkarnacji, bo nie o tym rozmawiamy. W tej chwili mamy to życie, które mamy teraz i tylko to. I nie wolno, nie warto go marnować. Nie warto żyć w wiecznym cierpieniu. Nie warto go wyrzucać do śmietnika. Nie warno, nie warto go oddawać w życie, swojego życia w ręce innych ludzi. Warto robić wszystko, żeby być szczęśliwym człowiekiem. Warto się starać i po prostu przeżyć to życie szczęśliwie. Nigdy nie jest za późno na zmiany. Nigdy. Każdy człowiek może się zmienić, każdy człowiek może zmienić swoje schematy, każdy może przełamać rodzinne klątwy i przerwać zaklęty krąg. To jest tylko kwestia podjęcia decyzji i potem codziennego wybierania siebie od nowa.
Mam nadzieję, że jesteście szczęśliwi, a przynajmniej robicie wszystko, żeby takimi być. A teraz macham na, poże- na pożegnanie i przesyłam moc całusków. I na koniec sprzedam Wam pewną informację ukrywaną tajnie przez C I A. Moja kre- kreatywność nie zna granic i ostatnio spacerując po ulicach londyńskiego miasta wpadłam na pomysł na kolejną spektakularną serię podcastów. Lekcje płynące z bajek Disneya. Koniecznie subskrybujcie, powtarzam się znowu, ale jest to dla mnie bardzo ważne i z każdym jednym subskrybentem otwieram szampana Dom Perignon i su-, świętuję swój sukces. Więc żebym miała więcej wymówek do picia, to bardzo Was proszę o subskrypcję. Papa, całusków sto dwa.